Była obietnica uruchomienia 40 milionów złotych przez WOŚP od razu na doraźne potrzeby mieszkańców poszkodowanych przez powódź. No i dziennikarze drążyli, dopytywali, ile tych pieniędzy i ten. I ostatnio właśnie przy okazji tej informacji, że to serduszko WOŚP-u poleci w kosmos, dziennikarze dopadli rzeczywiście Owsiaka, chociaż na początek uciekał. Zobaczcie, jak uciekał.
Monika Solidarność, Monika Rutke, można? Tak?
Dziękuję.
A dlaczego pan nie chce odpowiadać na pytania?
W takim razie może do W Polsce 24. Pytanie chciałem się zapytać.
Co się stało z pieniędzmi na zbiórkę dla powodzian? 50 milionów prawie leży na koncie. Ludzie czekają, nie mają pieniędzy na opał, nie mają z czego żyć. Co się stało z tymi pieniędzmi?
No ale dopadli, pytali go i Juras przyznał, że pieniądze WOŚP-u nie są przekazywane na bieżące potrzeby osób poszkodowanych.
Proszę odpowiadać na pytania.
Nigdy, nigdy pieniędzy, które otrzymujemy od społeczeństwa, także są to pieniądze na naszym koncie, nie wydajemy na opał, nie wydajemy na bieżące sprawy dla ludzi poszkodowanych, bo nie tym się zajmujemy.
Dlaczego nie słuchacie?
To dziwne, prawda, że nie są przekazywane na bieżące potrzeby osób poszkodowanych, mimo że 40 milionów złotych miało być uruchomionych natychmiast na bieżące potrzeby osób poszkodowanych.